Bitcoin i cały rynek zaczyna wyglądać coraz bardziej byczo. Po tygodniowej konsolidacji przed kluczową strefą podażową wczoraj zobaczyliśmy dynamiczny ruch wzrostowy, który właśnie zatrzymał się w kluczowej strefie podażowej, o której rozmawialiśmy w poprzednich materiałach. Przed nami decydujące dni dla Bitcoina i dla całego rynku. Dziś jedno z kluczowych wydarzeń makroekonomicznych, czyli wyniki danych NFP. Te wyniki z kolei mają wpływ na politykę monetarną Fedu i ich decyzje. A z kolei o kolejnych decyzjach Fedu odnośnie stóp procentowych dowiemy się podczas środowego spotkania FOMC. Także najbliższy tydzień dla Bitcoina i dla całego rynku będzie niezwykle istotny. Decyzje, informacje, które usłyszymy w przyszłym tygodniu, w szczególności w przyszłym tygodniu, będą determinowały do dalszych ruchów, zarówno tych wzrostowych, jak i tych ewentualnych spadkowych, ponieważ na oba scenariusze musimy być przygotowani. I o tych scenariuszach między innymi będziemy rozmawiali w dzisiejszym materiale.